Te gusta cantare guitarra, te gusta cantare sol. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción.
Słuchajcie, jestem u chłopaków, dzisiaj pierwszy dzień, to tylko tak pokazuję wam kiełbasa. Chleb niestety już się sprzedał. Dałem im sosiki, bo tutaj są dwa bary, tu jest jeden, nasz rodak, ale to jutro pogadamy, tam drugi rodak robi te kiełby. Słuchajcie, przebiteczki, tutaj jeden Marcin Polak ma bar, a tam drugi Polak ma kiełbachy. A tutaj jaszczurka popieprza, widzicie? Po tym, po murze. Słuchajcie, chłopaki nie są jakby, nie wiem, ustawieni do kamery, nie chcą. Tak więc ja będę komentował, a ich tylko po przebitkach pokazywał. Może Marcin się zgodzi, ale tutaj Paweł mówi, że słabo się czuje. Widzę, że nie chce, no to nic na siłę, ale oczywiście przed kamerą mi nie ucieknie, jak zamiata tutaj jedzie z miotłą w południe, zamiast sobie wynająć jakiegoś tutaj chłopa,
Wszystko od początku do końca sam robię.
dać pracę. Mówi, że sam wszystko od początku. Widzisz, chłopaki nie chcą się za bardzo nagrywać, szczególnie Marcin, tak więc uszanujmy to.
To są grzybki. To jest grzyb w ogóle taki duży, krojony, super smakuje, rewelacja.
Mhm. Aha.
Zajebiście, że tak opowiadasz o tym.
To jest taki lekko smażony prosiaczek w takich przyprawach khmerskich.
Kurka.
To jest ciekawa rzecz, bo to jest polski ogórek kiszony.
Aha.
A to jest khmerski, maleńki taki, robiony trochę inaczej, ale bardzo fajny. Zaraz spróbujesz, zobaczysz sobie.
Dobra. I sosiki.
Mój sos, to jest mój sos, to jest musztarda, to jest mój sos, który robię tutaj na bazie warzyw. Rewelacja. No i wódeczka.
Dobra. No i wódeczka. Panowie, na zdrowie za spotkanie Polonii. No tu nasze chłopaki, Polaki, nie? Powiem wam, że im więcej wódeczki polewamy, tym chłopaki bardziej otwarte i bardziej chcą rozmawiać i bardziej pokazywać się na YouTubie.
Bez zagrywki nieelegancko jest, to zdecydowanie normalnie, bo wtedy człowiek po prostu się szybko upija.
No. Tak.
A żona nie chce, żeby był pijany,
Tylko najedzony.
<laughs> najedzony, żeby pić. Ale się...
Właśnie się chłopaków zapytałem, gdzie macie kibel w knajpie. No i okazuje się, że tutaj, tak? Czyli naprzeciwko, w trawie. Czyli naprzeciwko knajpy, tutaj. Mamy sok z ogórków. Sok z ogórków, żeby zapić to, co piliśmy. Jest z nami Niemiec.
That's pretty good, but for cooking or something, that's a beauty.